Witam panów. Bardzo proszę o przedstawienie się.
Witamy wszystkich serdecznie. Ja się nazywam Mariusz Mechliński, ze mną jest mój wspólnik Marcin Szweda. Co mogę powiedzieć o nas? To z samymi nieruchomościami zajmujemy się już od kilku dobrych lat. Początkowo był to obrót nieruchomościami, tak zwane flipy. Kolejnym naturalnym krokiem było przejście do branży deweloperskiej. Spółka powstała w styczniu 2020 roku. No i obecnie w ramach funkcjonowania tej spółki realizujemy naszą drugą inwestycję.
No dobrze, zanim przejdziemy do tej drugiej inwestycji, gdybyście mogli panowie w kilku żołnierskich zdaniach opowiedzieć o tej pierwszej, bo rozumiem, że to były też sasanki, tak?
Tak, pierwszą naszą inwestycją deweloperską były Sasanki. Była to bardzo kameralna inwestycja zlokalizowana w elbląskiej dzielnicy domów jednorodzinnych Dąbrowa. Składała się ona z trzech budynków dwulokalowych wraz z garażami. Na działce o powierzchni około 3000 metrów.
Okej. I rozumiem, że to wszystko sprzedało się i były jakieś problemy ze sprzedażą sasanek i jak to wyglądało od strony sprzedażowej?
Nie. Nasza oferta była naprawdę bardzo mocno konkurencyjna na tle lokalnego rynku i naprawdę sprzedaż poszła nam bardzo szybko. Z tego, co pamiętam, to w niecałe 2 miesiące.
Super. A powiedzcie panowie, jak wygląda teraz rynek w Elblągu?
W chwili obecnej no, rynek w Elblągu jest, tak jak myślę, że w większości miast, głównie nastawiony na budownictwo wielorodzinne. Gdzieś widzimy tutaj bardzo duży potencjał na rozbudowę i na pójście w kierunku budowy osiedli domów jednorodzinnych. Ceny nieruchomości na rynku pierwotnym kształtują się teraz na poziomie
650, 750 nawet tysięcy za lokal.
tak, za domek jednorodzinny.
A wy będziecie sprzedawać sasanki w jakiej cenie?
My mamy ofertę, nasza oferta zaczyna się od 544 tysięcy brutto i mówimy tutaj o lokalu bez garaży. Lokale z garażami zaczynają się od kwoty 579 tysięcy brutto.
No dobrze, to teraz gdybyście mogli panowie kilka zdań powiedzieć na temat projektu Gronowo Górne. Lokalizacja, co to za osiedle, ile lokali, jaki jest stan budowy, zaawansowania budowy, kiedy jest prognozowany koniec sprzedaży.
Agatowe osiedle zlokalizowane jest, można powiedzieć i też można tak nazwać, w jednej z elbląskich dzielnic, choć jest to miejscowość Gronowo Górne. Tam również
Oddalone od Elbląga, przepraszam, to jest Gronowo Górne jest oddalone od Elbląga ile kilometrów?
ono nie jest oddalone, to jest pod Elblągiem po prostu, to jest znak w znak, tak?
A? Okej.
Tam również realizujemy inwestycje składające się z 3 budynków, z tym, że 4 budynki będą posiadały garaże, 2 będą bez garaży. No i to tyle.
I budowa trwa, czy to jest dopiero...
Budowa została rozpoczęta. Wszystko idzie zgodnie z przewidywanym naszym harmonogramem. W chwili obecnej zaczynamy, są już wymurowane ściany parteru w 2 budynkach. Pod trzeci budynek jest dokonywany wykop pod ławy fundamentowe.
Czyli jak oceniacie procentowo zaawansowanie prac na osiedlu?
Myślę, że możemy śmiało to ocenić gdzieś na około 18, no może do 20% zaawansowania.
No dobrze, to teraz powiedzcie jedną rzecz. Dlaczego pożyczkodawcy crowdlendingowi, CrowderPro mieliby zaufać i pożyczyć Wam pieniądze na tę inwestycję?
No myślę, że to, co za nami przemawia, <clears throat> no to na pewno doświadczenie zebrane podczas naszej pierwszej budowy, naszego pierwszego osiedla Sasanek. Sam projekt budowlany Sasanka jest sprawdzonym budynkiem i naprawdę bardzo chętnie wybieranym przez klientów w całej Polsce. Myślę, że sam projekt budowlany Sasanki bardzo, bardzo dobrze wpisuje się w otoczenie i w realia obecne, w jakich się znajdujemy. Na pewno jest skierowany do osób, które mogą sobie pozwolić na zakup takiego domu. Więc to jest jeden z powodów. No na chwilę obecną mamy podpisane już 3 umowy. Dwie z nich to umowy rezerwacyjne. Mają one charakter takich umów wiązanych, więc klienci muszą najpierw sprzedać swoje nieruchomości, aby mogli pokryć większy wkład własny do kredytu. Przez co pozostała część kredytowa pozostałaby niższa. Mamy również jedną umowę deweloperską. Klientowi udało się sprzedać swoją nieruchomość, więc spokojnie mógł właśnie pokryć ten wyższy wkład własny i w dalszej kolejności gdzieś posiłkować się kredytem hipotecznym.
No dobrze, przede wszystkim dla naszych pożyczkodawców najważniejsze są zabezpieczenia. Oprócz tej sprzedaży i potencjału na sprzedaż, czyli klientów, którzy się interesują osiedlem i to jest świetnie, że Wam się udało podpisać te trzy umowy i macie klientów. Powiedzcie mi o tym głównym zabezpieczeniu, bo nie wiem, czy nasi słuchacze, widzowie wiedzą, ale ta inwestycja jest objęta trójstopniowym systemem zabezpieczeń. Oprócz hipoteki, o której będziecie pewnie za chwilę mówić, jest weksel własny i umowa wekslowa oraz poddanie się przez spółkę celową egzekucji z tytułu artykułu 777 KPC, ale najmocniejszym zabezpieczeniem, i które uwielbiają nasi pożyczkodawcy, to jest właśnie zabezpieczenia hipoteczne. Gdybyście mogli powiedzieć coś o tej działce, która jest podstawą zabezpieczenia tej pożyczki.
Z naszej strony proponujemy inwestorom wpis na hipotekę na działce o wartości przewyższającej pozyskiwany kapitał, który jest w naszym posiadaniu. Jest to nieruchomość położona w centrum Elbląga z przeznaczeniem w miejscowym planie zagospodarowania pod zabudowę wielorodzinną. Dostrzegamy w niej ogromny potencjał i wartość z operatu, który wykonywaliśmy w tym roku, jest 749 tysięcy.
W tym roku, w którym miesiącu dokładnie był ten operat?
W marcu tego roku, na początku marca. Natomiast ceny rynkowe w tej samej lokalizacji wciąż rosną podobnych działek. Nie ma ich zbyt wiele, natomiast podobne działki w innej lokalizacji wyceniane są powyżej 800 tysięcy, więc myślę, że jest to wystarczające zabezpieczenie dla inwestorów.
No dobrze, a jak przewidujecie, jak ten rynek Elbląga, czy on się będzie rozwijał, bo przecież cała Polska wie, że lada miesiąc będzie oddana wielka inwestycja infrastrukturalna w okolicy, przekop Mierzei Wiślanej. Czy to są jakieś przewidywania, prognozy, czy to wpłynie jakoś istotnie na rynek nieruchomości?
Tak, to myślę, że głównym założeniem tej inwestycji, czyli przekopu Mierzei, jest na pewno ożywienie gospodarcze naszego regionu, chociażby poprzez napływ turystów do Elbląga i okolic, uaktywnienie portu w Elblągu, Suchaczu czy Tolkmicku, czyli w tych miejscowościach pobliskich Elbląga, na pewno bardzo przyczyni się do tego i skupiając się tylko na tym, na pewno możemy założyć, że ceny tych nieruchomości będą rosły.
Tak, właśnie.
Okej, to jest ciekawe. Pewnie to będzie efekt długofalowy i odłożony. Też nasi analitycy też prognozują, że Elbląg się będzie rozwijał systematycznie, tak jakby podłączyć pod Elbląg autostradę. Więc myślę, że gdyby patrzeć na tę inwestycję długofalowo, to aspekt wzrostu lokalnego rynku i lokalnego biznesu będzie istotny.
Tak, no na pewno co można dodać jeszcze do tej kwestii przekopu, to że już w tej chwili na pewno ma ogromny wpływ na miejscowości zlokalizowane na samej Mierzei. No ilość rozpoczętych inwestycji obserwujemy, że jest znacznie wyższa niż w poprzednich latach, a na terenach sąsiadujących z inwestycją są miejsca, gdzie ceny gruntów wzrosły nawet dziesięciokrotnie, więc myślę, że jeżeli dojdzie do oddania, do zakończenia pracy i oddania do użytku tego przekopu, to na pewno będzie miało to ogromny wpływ na cenę.
No to już jest, wydaje się, że w planach jest oddanie przekopu chyba w marcu tego roku, więc będziemy trzymać kciuki. Natomiast kolejna rzecz bardzo ważna dla naszych pożyczkodawców i dostaję maile w tej sprawie, mianowicie jak wy sobie radzicie z problemem czy z ryzykiem zwiększenia cen materiałów budowlanych?
No właśnie, no i to jest jeden z powodów, dla których gdzieś staramy się pozyskać te fundusze od pasywnych inwestorów. Na pewno te zebrane pieniądze chcielibyśmy przeznaczyć na zakup, na szybszy zakup i zakup większej ilości materiałów, abyśmy nie musieli, abyśmy mogli zachować po prostu całą ciągłość budowy i nie musieli się przejmować tym, czy te ceny faktycznie jeszcze wzrosną, czy spadną. No, cała branża oczekuje, że jednak troszeczkę te ceny materiałów spadną i gdzieś tam widzimy lekkie spadki na styropianie, na stali,
Tak, już są spadki? Pojawiają się spadki?
tak, na konstrukcji drewnianej, no ale z drugiej strony wyskakują nam teraz tutaj podwyżki na betonie czy na samej silikacie, czyli przysłowiowej cegle, więc gdzieś to się zawsze wszystko równoważy i chcielibyśmy wyjść temu naprzeciw. Oczywiście również mamy tak podpisane i skonstruowane umowy z wykonawcami, że staramy się jednak.
Macie już generalnego wykonawcę?
Tak, mamy jednego generalnego wykonawcę, z którym co prawda no mamy ustaloną stałą cenę za wykonawstwo, ale no jeżeli pojawiła się możliwość zakupienia tych materiałów w lepszych cenach, no to chcielibyśmy z tego skorzystać.
Okej. To jakie są prognozy? Jak będziecie sprzedawać, po ile będziecie sprzedawać lokale?
W tej chwili ceny naszych nieruchomości wahają się od 544 tysięcy, już chyba wcześniej o tym wspominaliśmy, od 544 tysiące bez garaży, Lokale z garażami od 579, jeden lokal mamy w cenie 599 tysięcy, ponieważ ma no, znacząco większy ogródek niż pozostałe.
Aha, okej. Dobrze, a panowie, a jak z finansowaniem bankowym, tak? Czy jest finansowanie bankowe i jaki jest status?
Tak, jak najbardziej korzystamy z usług banku. No, kapitał potrzebny do sfinansowania całego osiedla no jest znacznie, znacznie wyższy niż te środki, które staramy się pozyskać. Wniosek kredytowy jest złożony, dokumenty finansowe są przez analityków bankowych sprawdzone, nie było żadnych zastrzeżeń. Mamy pozytywne informacje, że powinniśmy uzyskać pozytywną decyzję kredytową.
Trzymamy kciuki. Rozumiem, że to będzie bank spółdzielczy lokalny, tak?
Tak, bank spółdzielczy, tak, bank spółdzielczy w Sztumie. Oddział.
Ale budowa trwa cały czas.
Budowa trwa.
No to świetnie.
Nie zatrzymujemy się.
No dobrze, a jakie plany na przyszłość? Jak wy prognozujecie, nie wiem, kolejny rok? Jakie są zagrożenia?
No na pewno największym zagrożeniem, i myślę, że to dla całej branży i dla całej Polski, no jest dalszy wzrost stóp procentowych. I gdzieś, no, myślę, że to jest głównym zagrożeniem do tego, aby jednak nastała bardzo mocna recesja w tej branży. No my jesteśmy nastawieni pozytywnie, raczej będziemy dalej, jeżeli mówimy o budownictwie jednorodzinnym, skupiamy się tylko i wyłącznie na sasankach, tak jak wcześniej,
A dlaczego Sasanki?
no
Gdzie tkwi siła Sasanek?
tak jak wcześniej wspomniałem, no, jest to naprawdę bardzo dobrze przemyślany produkt. Jego minimalizm, prostota i niewielkie rozmiary dla niektórych mogą się wydawać minusem, ale ja uważam wręcz, że to jest wręcz przeciwnie. Bardzo dobrze przemyślane wnętrza, zachowana pełna funkcjonalność pomieszczeń, na pewno jest niewątpliwie ogromnym atutem Sasanki. Jest to produkt, który jest realizowany w całej Polsce. Tych osiedli naprawdę powstało dziesiątki. Samych Sasanek jest naprawdę mnóstwo pobudowanych w całej Polsce. Jest to produkt sprawdzony przez klienta
No i końcowo cena.
i końcowo cena przez to, że jest tak kompatybilny projekt, no ta cena może być naprawdę bardzo mocno konkurencyjna na rynku.
Czy widzicie jakieś zagrożenia do harmonogramu, do realizacji budowy? Bo w materiałach, które myśmy udostępnili naszym pożyczkodawcom, przypomnę wszystkim, że cały pakiet informacji, łącznie z pozwoleniem na budowę, raport scoringowy, i informacje o pożyczkobiorcy jest dostępny w dwóch miejscach. Przede wszystkim w pierwszym miejscu to jest w panelu użytkownika po zalogowaniu się na stronę www.crowder.pro, ale też mamy specjalny landing page, stronę informacyjną o projekcie i to jest www.gronowo.crowder.pro, gdzie przedstawiamy tam kompleksowy opis projektu, zdjęcia, harmonogram, rentowność i Was jako pożyczkobiorców. Przypomnę, że to jest pierwsza i chyba jedyna pożyczka crowdlendingowa, która jest indeksowana WIBOR-em trzymiesięcznym i z marżą trochę powyżej 6%. W tej chwili WIBOR trzymiesięczny to jest na poziomie 6,70, 6,80. W związku z tym pożyczka crowdlendingowa, która jest oferowana przez MS Group, no, podchodzi już prawie pod 13% per annum. Przy czym muszę dodać, że to wyższe oprocentowanie będzie rozliczane od drugiego kwartału. To, co jest ważne i chciałbym to podkreślić, to jest przede wszystkim wysokie zabezpieczenie tej pożyczki, bo LTV, czyli loan to value, czyli taki wskaźnik, który mówi, jak bezpieczna, jak zabezpieczona jest pożyczka, jest na poziomie 59%, to oznacza, że pożyczka jest dość dobrze, bardzo dobrze zabezpieczona. Odsetki są wypłacane kwartalnie i według naszych analityków, według analiz, które myśmy zrobili, projekt jest wysoce rentowny, niskoryzykowny i uzyskał rating A. O tym wszystkim możecie Państwo sobie przeczytać i zapoznać się z materiałami na stronie www.crowder.pro. Ja natomiast jeszcze mam kilka pytań do Was dodatkowo. Czy panowie, czy wy będziecie robić kolejne inwestycje w Sasanki i czy będziecie się koncentrować na rynku lokalnym elbląskim, czy macie jakieś plany poza Elbląg?
Nie, zdecydowanie jeżeli mówimy o budownictwie rodzinnym, jesteśmy przywiązani do programu Sasanka i jak najbardziej chcemy realizować ten projekt. Na chwilę obecną skupiamy się na rynku tutaj elbląskim i okolicach. Myślę, że jest tu duży potencjał do tego, aby tutaj sobie spokojnie działać.
Natomiast nie mówimy nie gdzieś tutaj na ościeżne województwa kujawsko-pomorskie czy też pomorskie, też nie mówimy nie, bo zawsze jeśli się pojawi jakaś okazja inwestycyjna, jakaś działka, która okaże się rentowna, to na pewno skorzystamy.
Świetnie. Ja tylko powiem jeszcze, że prognozowane wpływy ze sprzedaży osiedla to jest około 3 184 000 złotych według ceny dzisiejszych. Rozumiem, że nie wykluczacie tego, że jeżeli otoczenie rynkowe i sytuacja rynkowa za te kilka miesięcy pod koniec czy na koniec budowy ulegnie zmianie, no to poziom cen też ulegnie zmianie, prawda? Dostosujecie go do rynku lokalnego, bo z tego, co panowie mówiliście, to ceny lokali Sasanek są poniżej cen, porównywalnych cen na rynku lokalnym, tak? Jaka to jest różnica mniej więcej?
No mówimy tutaj o różnicy w granicach blisko 100 tysięcy złotych.
Blisko 100 tysięcy.
No to jest bardzo, bardzo istotna różnica, także świetnie. Koszty budowy z obsługą zadłużenia to jest około 2 miliony 400, czyli tak naprawdę zysk brutto z tego projektu to jest ponad 800 tysięcy złotych z uwzględnieniem spłaty odsetek od tej pożyczki. Pożyczka jest na 12 miesięcy. Rozumiem, że też jest opcja wcześniejszej spłaty. Jeżeli sprzedaż pójdzie dobrze, rozumiem, że będziecie Państwo robili działania marketingowe, żeby pozyskać tych klientów szybciej niż to jest planowane. Robicie to lokalnie, czy robicie to sami, czy przez agencję pośrednictwa nieruchomości?
Sprzedażą zajmuje się nasz zaprzyjaźniony agent pośrednictwa, z którym przeprowadzaliśmy kilka ładnych transakcji.
No, dobra. No dobrze, ja tylko przypomnę jeszcze, że pożyczka jest objęta trójstopniowym systemem zabezpieczeń, o tym mówiłem, ale w ramach systemu zabezpieczeń będzie powołany administrator zabezpieczeń, będzie to Kancelaria Prawna Łukasza Zalewskiego, który w imieniu pożyczkodawców dopilnuje do tego, żeby wszystkie zabezpieczenia zostały odpowiednio złożone, no i będzie pilnował przebieg tej inwestycji pod kątem prawnym, pod kątem tego, żeby interesy pożyczkodawców były zabezpieczone.
Cóż, no, bardzo Państwu, Panom dziękuję. Miło było Was gościć. Mam nadzieję, że to jest nie ostatnia nasza wspólna inwestycja. Będziemy trzymać kciuki, oczywiście monitorować postęp prac. Ja tylko powiem, jaki jest stan zbiórki na dzisiaj, bo mam najnowszy raport. Otóż mamy 17 inwestorów, mamy złożonych deklaracji na 310 tysięcy złotych, podpisanych umów mamy na 286 tysięcy. No i ta prosta statystyka pokazuje, że średnia pożyczka wynosi około 18 tysięcy złotych, więc to są bardzo dobre wyniki, a mamy jeszcze przecież ponad tydzień do zbiórki, więc myślę, że ta inwestycja będzie się cieszyła zainteresowaniem do końca. Polecam kontakt z nami. Przypomnę jeszcze raz, że wszystkie materiały są dostępne po zalogowaniu się. Zapraszam do kontaktu ze mną bezpośrednio lub z naszym analitykiem. Jesteśmy do dyspozycji i co? Nagranie tej rozmowy będzie dostępne na naszym kanale YouTube'owym. Wyślemy też link do tego nagrania tym wszystkim, którzy wyrazili zainteresowanie live'em na Facebooku, które <laughs> niestety nie doszło do skutku z przyczyn od nas niezależnych, bo się nazywa Vis Major. Chochlik techniczny nam po kilku minutach live'a na Facebooku uniemożliwił dalszą prezentację, więc wszystkich tych, którzy czekali na ciąg dalszy na Facebooku, bardzo przepraszam. Czasami takie rzeczy się zdarzają. W każdym przypadku nagranie będzie dostępne. Zapraszam jeszcze raz do kontaktu. Panowie, bardzo dziękuję. Oczywiście będziemy w kontakcie i trzymamy kciuki za cały proces inwestycyjny, za to, żebyście zrealizowali tę inwestycję zgodnie z harmonogramem i pamiętajcie o tym, że będziecie czuli cały czas na swoich plecach oddech administratora zabezpieczeń, mecenasa Zalewskiego, który tam będzie dbał o interesy naszych pożyczkodawców. Także panowie, jeszcze raz bardzo dziękuję za czas. Wszystkim tym, którzy odsłuchają te informacje i ten krótki materiał wideo, też dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu i na naszą stronę crowder.pro. Bardzo dziękuję.
My również dziękujemy i tak na zakończenie chcielibyśmy podziękować wszystkim inwestorom, którzy nam zaufali i z którymi udało się już do tej pory podpisać tą umowę. Mamy nadzieję, że nasza współpraca będzie się dobrze układać i również w przyszłości będziemy mogli realizować wspólnie nowe inwestycje.
Bardzo dziękuję, liczymy też na to. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.